Cześć, nazywam się Justyna Liber i mam przyjemność gościć Cię w podcaście Decyzje Lidera, dedykowanym dla właścicieli firm, inwestorów i menadżerów, którzy podejmując swoje codzienne decyzje, zmieniają nasz świat. Mimo że każdy lider chce podejmować takie decyzje, które będą cieszyć jego klientów, pracowników czy partnerów biznesowych, to jednak niektóre decyzje bywają trudne, niewygodne czy wręcz niepopularne. I właśnie o tym, jak sobie z tym radzić. Tutaj co tydzień uzyskasz konkretne wskazówki lub otrzymasz inspirujący wywiad, w którym można dowiedzieć się, jak to wszystko poukładać, żeby biznes, którym zarządza lider, miał ludzką twarz.
Witam serdecznie w podcaście Decyzje Lidera. Z tej strony Justyna Liber i dzisiejszy temat przewodni to odpowiedź na pytanie, czy biznes może być uznany jako naturalny system. Czy bardziej możemy patrzeć na biznes jak na system mechaniczny? No, żeby odpowiedzieć na to pytanie, chciałabym porównać biznes do czegoś takiego, co w zasadzie każdy człowiek zna, czyli na przykład do ekosystemu takiego spotykanego w naturze. Weźmy przykładowo łąkę, na której toczy się życie i to zarówno większych lub mniejszych biologicznych istot, które razem właśnie tworzą cały ten ekosystem i w bardzo wielu przypadkach jeden element bez drugiego elementu nie mógłby istnieć, czyli mamy więcej różnych podsystemów. Przykładowo pszczoły potrzebują kwiatów, aby móc prowadzić czy zachować ciągłość życia, a kwiaty potrzebują pszczół, żeby w ogóle mogły się odrodzić następnej wiosny. I tak naprawdę bardzo często te podsystemy większego systemu jakby nie mają tej świadomości, że dzięki temu, co robią, to tak naprawdę ten większy system w ogóle istnieje. I tutaj to jest rzecz niezwykle istotna, aby się na tym wątku zatrzymać, bo, bo właśnie to jest istotą, to jest cechą systemu naturalnego, że składa się on zawsze z podsystemów, które właśnie tworzą ten większy system i one tak naprawdę, te podsystemy wzajemnie ze sobą współpracują, czyli tam zachodzi wymiana i dzięki tej wymianie cały duży system, ten większy, może tak naprawdę istnieć. No tutaj w ogóle można powiedzieć, że cała natura nasza, przyroda, planeta, na której żyjemy, jest właśnie przykładem takiego bardzo dużego, naturalnego systemu, w którym ta ciągłość życia no, przejawia się już bardzo długi czas.
I czy biznes, jeżeli popatrzymy, że również jest systemem, to jak najbardziej można się z tym zgodzić, że zawiera w sobie podsystemy. I tymi podsystemami będą przykładowo różne działy, które funkcjonują w firmie. I kolejną cechą takiego naturalnego systemu jest fakt, że, że właśnie każdy system posiada swój wiek, taki biologiczny, czyli to, od kiedy zaczął istnieć. I nawet jak na człowieka popatrzymy, jak na, jako na istotę biologiczną, która też może być częścią naturalnego, a w zasadzie jest częścią naturalnego ekosystemu, to człowiek ma swój wiek biologiczny jako właśnie system. Ale jeżeli przyjrzymy się bliżej tej kwestii związanej z czasem, z wiekiem, to są takie, nie wiem, czy Państwo wiedzą, a na pewno niektórzy z Państwa doświadczali i robili sobie takie badania wieku metabolicznego swoich wewnętrznych układów. I na przykład po takim badaniu może się okazać, że mimo, załóżmy, biologicznego wieku, gdzie człowiek ma powiedzmy te trzydzieści lat, to jego, załóżmy, układ pokarmowy jest tak wyeksploatowany, że wskazuje na wiek powiedzmy czterdzieści lat. Układ krwionośny, serducho przeciążone stresem i trzeba bardzo uważać, bo stany przedzawałowe blisko, wiek prawie pięćdziesiąt lat. Czyli można z tego wnioskować, że podsystemy tego większego systemu nie zawsze są w tym samym wieku. Nie zawsze mają ten sam etap rozwoju. Bo i przykładowo, że jak patrzymy dalej na, na, na człowieka jako przykład takiego systemu naturalnego, to on fizycznie istnieje trzydzieści lat. Mentalnie to może on i ma trzydzieści lat, znaczy biologicznie ma trzydzieści, ale mentalnie to on jeszcze nie dorósł. I mimo że to jest no, dobrze funkcjonujący mężczyzna, ale on na przykład do roli takiego gospodarza albo głowy rodziny czy ojca to jeszcze, jeszcze nie dorósł, bo on młodzian, siedemnaście lat, góra. Natomiast jeśli chodzi o jakoś jego, załóżmy, rozwój duchowy, o, to tu ktoś może powiedzieć, w tym obszarze to on się jeszcze nawet nie narodził. I tutaj jest ta kwestia, jako taka cecha charakterystyczna właśnie systemów naturalnych, które składają się z podsystemów, że wiek podsystemów nie zawsze jest taki sam jak całego systemu. I jest różny etap rozwoju każdego z nich. Jak to przełożyć do biznesu? No, na przykład dział sprzedaży, czy dział logistyki, czy produkcji, w zależności od profilu firmy, to są zazwyczaj działy, które powstają na samym początku, prawda? Bez sprzedaży nic się dalej w biznesie nie dzieje, więc to wiadomo, że, że ta sprzedaż musi się wykształcić jako jeden z pierwszych podsystemów, jeden z pierwszych działów. Następnie może się okazać, że przez długie lata firma będzie to jako system właśnie funkcjonowała, załóżmy bez w ogóle działu prawnego albo bez działu H R-owego, bo nie ma jeszcze takiej potrzeby. Taka potrzeba zajdzie i zostanie stworzony taki dział, zostaną zatrudnione kolejne osoby, to etap rozwoju tych podsystemów no, nie będzie szedł w takim samym tempie. Co jeszcze mamy jako rzecz taką no, zauważalną w systemach naturalnych? Otóż tak naprawdę w każdym systemie naturalnym no, po prostu jest prawo do życia, czyli wszystkie podsystemy są jakby istotne. Mają prawo żyć, mają prawo dawać jakby sygnał swoją obecnością. Mało tego, każdy z podsystemów ma swoją rolę, ma swoją funkcję do spełnienia i podsumowałabym nawet, że każdy z tych podsystemów jest ważny, jest tak samo ważny. No wracając znowu do człowieka, czy można by powiedzieć, że układ krwionośny jest mniej ważny niż oddechowy? Albo nerwowy jednak jest ważniejszy niż pokarmowy czy oddechowy? No nie, każdy z tych podsystemów jest tak samo ważny. I istnienie tego podsystemu tak naprawdę zapewnia ciągłość istnienia całego dużego systemu. Nie da się wykluczyć któregoś z podsystemów, ponieważ to może zagrażać istnieniu, życiu dużego całego systemu. W takim ekosystemie łąki jej istnienie tej łąki jest na przykład zagrożone w momencie, kiedy pszczoły przestałyby istnieć. Gdyby ktoś stwierdził, że no nie, pszczoły są w ogóle niepotrzebne jako, jako podsystem łąki. Prawda? Bo okazuje się, że wszystkie podsystemy w naturalnych systemach są bardzo ważne. I czwarta cecha, która jest związana z systemami, to fakt, że te podsystemy między sobą się wymieniają. I te zasady wymiany tak naprawdę są kluczem do takiego zdrowego funkcjonowania całego ekosystemu, ponieważ każdy podsystem powstał z jakiegoś powodu, ma jakiś sens istnienia i musi go dostarczać, czyli musi się z innymi podsystemami wymieniać. W kontekście biznesu, powiedzmy, dział sprzedaży musi dostarczać tą główną funkcję, jaką jest sprzedaż. Dział realizacji musi pilnować terminów i jakościowych dostaw. Dział finansów musi realizować płatności w terminie, żeby ta ciągłość istnienia była w całym systemie zapewniona. I to są cechy naturalnego systemu, który po prostu jeden do jeden my możemy przełożyć do biznesu. A zatem jako podsumowanie, system składa się z podsystemów. Po pierwsze. Po drugie, wiek biologiczny dużego systemu może być innym niż wiek podsystemów, z których ten duży system się składa, co oznacza, że etap rozwoju Tych podsystemów będzie różnych względem siebie. Jedne będą bardziej dojrzałe, drugie będą jeszcze, mogą nawet nie istnieć. Każdy podsystem jest tak samo ważny dla istnienia całego dużego systemu. Czyli tutaj nie wartościujemy, który jest mniej lub bardziej ważny, skoro istnieje, to jest potrzebny. I warunkiem ciągłości życia czy jest, jest właśnie wymiana pomiędzy podsystemami. I to oznaczałoby, że patrząc właśnie na biznes jak na naturalny system, to my moglibyśmy pokusić się również o taki wniosek, że dzięki temu holistycznemu patrzeniu na biznes, że wszystkie podsystemy, wszystkie działy są kluczowe dla jego poprawnego funkcjonowania, to można by je tak rzeczywiście zorganizować i poukładać względem siebie, zapewniając skuteczny ten proces wymiany, że można by w ten sposób dzięki tym prawom stworzyć tak naprawdę wieczną firmę. I przykładowo w jednym ze swoich artykułów Martin Reeves wskazuje na biologię biznesu, czyli jak stworzyć firmę, która przetrwa sto lat. Czyli tu już mówimy właśnie o tej długowieczności, którą może mieć system biznesowy, jeżeli będziemy właśnie w tym kontekście holistycznym, systemowym patrzeć na taką organizację, że nie jest to wbrew pozorom, że biznes jest jak żywa istota, a nie jak szwajcarski zegarek. Bo jaka jest podstawowa różnica pomiędzy systemem naturalnym a systemem mechanicznym? W systemie mechanicznym wszystko jest bardzo pięknie ze sobą zorganizowane i też zachodzi wymiana i współzależności mamy. Natomiast jeżeli coś ulegnie no, uszkodzeniu, zepsuje się w systemie mechanicznym, to musi nastąpić jakaś interwencja z zewnątrz, aby zlikwidować tą usterkę, aby przywrócić sprawność w działaniu właśnie w tym systemie mechanicznym. A czy tak jest w systemie biologicznym? Otóż nie. W systemie biologicznym, w systemie naturalnym istnieje zjawisko samoregulacji, samonaprawy, samozdrowienia i tak naprawdę bez tej ingerencji z zewnątrz. Wiadomo, jak się już coś tragicznego stanie, czy bardzo trudnego, to jest ona wtedy niezbędna, ale przy mniejszych jakichś niedogodnościach, przy mniejszych trudnościach, to system naturalny jest tak naprawdę samouczący się, samoregulujący, samonaprawiający się i ta wymiana pomiędzy podsystemami po prostu dzieje się w sposób samoistny, w sposób inteligentny, w sposób naturalny. Zatem patrzenie holistyczne na biznes jest właśnie możliwe, jeżeli uznamy, że biznes jest jak żywa istota, jak naturalny system, Bo wtedy też menadżer czy lider, który zarządza taką firmą, która jest w ten sposób zorganizowana jak naturalny system, nie będzie potrzebny na każde, w każdej trudnej sytuacji, w każdym kryzysie, że musi interweniować. Bo zespoły, czyli te podsystemy, będą w stanie same sobie poradzić, tak, żeby jeden drugiemu pomógł i wyeliminować trudność, czyli, czyli to samozdrowienie, samouzdrawianie, samonaprawianie jest możliwe w, w ten sposób zorganizowanych firmach, jakby na bazie systemu naturalnego. Bo to zresztą jak człowiek sobie złamie rękę czy nogę, to tak naprawdę jest interwencja z zewnątrz, czyli idziemy do lekarza, żeby lekarz zrobił prześwietlenie, odpowiednio założył gips, ale tutaj już ten, ta ingerencja się kończy. Cały proces zdrowienia zachodzi samoistnie. Jest tylko potrzebny czas. A te podsystemy wewnętrzne już wiedzą, co mają robić w sposób właśnie naturalny. Jak mają ze sobą współdziałać, żeby zlikwidować tak naprawdę tą trudność, tą niedogodność. I teraz wyobraźmy sobie, że jakbyśmy patrzyli właśnie na biznes jak na taki naturalny system, który też ma tą naturalną umiejętność samorozwoju, samouzdrawiania się, to to faktycznie otwiera przed nami przestrzeń na takie spojrzenie, że to jest całkiem naprawdę możliwe. To jest całkiem możliwe, aby stworzyć firmę, która przetrwa kolejne sto lat. I zachęcam, zawsze zachęcam właśnie liderów do tego, aby w taki sposób budowali swoje zespoły, aby były one jak najbardziej samodzielne. Mimo że tych zespołów będzie więcej, będą musiały ze sobą współdziałać, ale niech każdy z nich będzie po prostu samodzielnym podsystemem. Wręcz można patrzeć na każdy dział jak na centrum zysków. Czyli od początku do końca wiadomo, jaką ona funkcję ten dział, to centrum ma dostarczyć, a na koniec dnia ważna jest współpraca i wymiana między działami, między podsystemami. I taka wymiana oczywiście jest możliwa, jeżeli no, ta komunikacja jest udrożniona i jeżeli każdy podsystem czuje się częścią tego większego systemu. Bo największym zagrożeniem w naturalnych systemach jest taki moment, w którym jeden z działów, jeden z podsystemów uzna, że jest samowystarczalny i zaczyna się bardzo szybko właśnie rozwijać, nie bacząc na tempo rozwoju pozostałych podsystemów. I to z medycyny znamy jako właśnie komórka rakowa, która sama dla siebie się rozwija. I mamy też często takie zespoły w firmach, które myślą tylko o sobie, ale mamy też w większych systemach rynkowych, na przykład mamy firmy, które myślą tylko o sobie, nie myślą o, o tej wymianie czy o trosce o klienta.
Więc tutaj ten rozwój, on powinien być z poszanowaniem pozostałych podsystemów, żeby odbywał się w miarę w równym tempie, żeby nie przeeksploatować jakiegoś jednego podsystemu kosztem drugiego lub nie wpaść w takie założenia, że któryś z działów jest najważniejszy i tak naprawdę wszystkie pozostałe funkcjonują po to, żeby na jego rzecz pracować, bo to zniszczyć może cały ten większy system. I to w biznesie w tej chwili, w tym, przy tym tak szybkim tempie rozwoju pomocne jest patrzenie holistyczne na, na cały właśnie biznes, już nie tylko na zespoły, już nie tylko na liderów, nie tylko na delegowanie, nie tylko na komunikowanie, nie tylko na zarządzanie czasem, nie tylko na budowanie strategii, nie tylko na rozwiązywanie problemów, konfliktów, tylko holistycznie na wszystkie elementy, te podsystemy, jak one ze sobą współpracują, w jakich są współzależnościach, o jakiej jakości jest ta wymiana pomiędzy, międzydziałowa, czyli współpraca między zespołami. Bo tak naprawdę jakość tej współpracy, tej wymiany międzydziałowej, czyli między podsystemami wpływa na końcowy sukces całego biznesu. I wcale to nie jest takie często proste, bo nawet choćby patrzeć na medycynę, która patrzy na człowieka, to patrzenie holistyczne uznawane jest jako <laughs> medycyna niekonwencjonalna, a to, co mamy w tradycyjnym wspieraniu człowieka w utrzymywaniu zdrowia czy w dochodzeniu do zdrowia, no jednak jest poszatkowane, każdy podsystem osobno, kardiolog osobno, laryngolog osobno i tak dalej. Tutaj mimo wszystko patrzenie holistyczne na biznes, jak na duży system składający się z podsystemów, które ze sobą cały czas są w tej relacji wymiany, jest tak naprawdę czymś, co pomogłoby firmie przetrwać wiele, wiele pokoleń. I z doświadczenia wiemy, że to jest możliwe, bo znane są takie firmy, które istnieją <laughs> kilkaset lat, czyli są właśnie firmami wielo, wielopokoleniowymi. A to wszystko dlatego, że potrafią doskonale obsłużyć właśnie te mechanizmy, jakie panują w systemach naturalnych. Na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.